Jutro miksty. Zobaczymy Polę Bełtowską, Annę Twardosz. Po stronie panów Dawid Kubacki i Aleksander Zniszczoł. 15:30 startujemy.
Hasło prognozy się pojawiły. Magda Adamowicz z nami i to jest tak, że Marcelina jest pani Zima.
Dobry wieczór. A ja pani
Tak jest. Ja
I pani Zimie
wiosna.
się żegnam. Dziękuję pięknie.
dziękujemy, bo witamy panią wiosnę witamy i o wiośnie sobie trochę porozmawiajmy.
No właśnie, to są chyba informacje, na które wielu z Państwa myślę, że czekało, dlatego że ta wiosna bardzo mocno się rozkręca. Będzie ciepło, będzie słonecznie, a być może w tym tygodniu na termometrach po raz pierwszy w tym roku zobaczymy 20 stopni. Mówię to na razie ostrożnie, bo ta noc jeszcze na przykład będzie bardzo chłodna, zwłaszcza na południu kraju.
Niesamowite.
Tutaj minus 4 stopnie w Katowicach, bo tutaj też większe rozpogodzenia, w związku z tym to ciepło ucieka do góry. 0 stopni w centrum, a 4 na Suwalszczyźnie. Noc pogodna, bez opadów. Więcej chmur jedynie na północnym wschodzie, ale z nich na pewno nie będzie padać. I tak, proszę Państwa, będzie też w ciągu dnia. Znajdujemy się pod wpływem układu barycznego wysokiego ciśnienia i to oznacza aurę pogodną, stabilną i po prostu słoneczną. Żadnych opadów tu nie będzie, a na termometrach no nietypowe, wyjątkowe wartości, przecież jak na początek marca. 10 stopni na Suwalszczyźnie, nawet tutaj jest ciepło. 12 stopni w Warszawie, ale też w Lublinie i w Bydgoszczy. Najcieplej będzie na południu kraju, tutaj 15 stopni, ale niewykluczone, że już lokalnie pojawią się pierwsze szesnastki, siedemnastki na termometrach. Uwaga jednak na silniejsze porywy wiatru, szczególnie na wschodzie i na północy kraju, a na wybrzeżu wiatr może rozpędzać się do 80 km na godzinę, co niestety to odczuwalną temperaturę trochę obniża. Ale gdy zerkniemy na kolejne dni, a warto na nie zerknąć, to zobaczymy, że z każdym dniem tego słońca będzie jeszcze więcej i będzie jeszcze cieplej. W czwartek na południu nawet 18 stopni i to jest właśnie ten dzień, kiedy lokalnie termometry mogą wskazać 20 stopni, 16 w centrum, 15 w Warszawie, a 12 na Suwalszczyźnie. I to praktycznie jest pogodowe kopiuj wklej. Tutaj nie za wiele będzie się działo. Również gdy zerkniemy na kolejną mapę piątkową, to ta temperatura i aura będzie bardzo, bardzo podobna. Ten układ wysokiego ciśnienia jest na tyle stabilny, że nie tylko w piątek będzie nam gwarantował piękną, słoneczną pogodę i temperaturę do 17-18 stopni, ale takie prognozy mamy co najmniej do końca tego tygodnia.
No to mamy na co czekać i czym się cieszyć ostatecznie. To idziemy sprawdzić noc, czy już tam czuć wiosnę. Do zobaczenia, do jutra. Dzięki.
Dobranoc. Dziękuję.